Więc tak, zrobiłem osiem różnych wypracowań, prezentację multimedialną, wyprowadziłem za panią psa i wykupiłem pani wakacje w biurze podróży. Błagam, wystawi mi pani czwórkę na koniec roku? Hmm, no dobrze, niech ci będzie, znaj moją łaskę, cztery. Dzień dobry. Dzień dobry. Doszły do mnie słuchy, że jestem nieklasyfikowany. No tak, nie masz ani jednej obecności na mojej lekcji. Ale przyszedłeś dzisiaj, żaden problem, przepuszczę cię. Co jest? Nauczyłem się hymnu Polski na poprawę. Co prawda jest to lekcja matematyki, ale dam ci czwórkę za dobre chęci. O, super, dziękuję. Widzicie, klaso, wasz kolega jest idealnym przykładem, że jak się chce, to można. Ale przecież to jest nie fair. Ej, nie można być zazdrosnym. Nie no, ja nie wytrzymam w tym domu, jaki tutaj jest syf. Przecież to jest jakiś chleb, a nie dom. Mogę posprzątać, ciociu. Nie, Kuba, ty jesteś młody, powinieneś chodzić po imprezach. Zadzwonię po moją dobrą przyjaciółkę, ona nam pomoże. Proszę, zostań tutaj na zawsze. Halo, Anastazja. No cześć, kochana, miałabyś dzisiaj czas posprzątać? Super, to czekam. Jestem, kochani. Podmienili mi dom, czy tutaj naprawdę jest tak czysto? Kim pani jest? Dzień dobry, ja jestem sprzątaczką. Ile mam do zapłaty? Razem będzie pięćset złotych. Ile? Przecież każdy ma sprzątaczkę. Gosia, nas nie stać na to! Nie mogę już patrzeć na tych debili. A przedszkolanka? Jakim cudem ona tą robotę dostała? Teraz ja się chcę pobawić tą zabawką. Ale ja się jeszcze nie skończyłem tym bawić. Hmm. Proszę pani. Bo Kuba mnie uderzył, jak też się chciałem pobawić. Jakie kurwa szmacisko. Marsz do kąta i masz oddać zabawkę Agacie. Odgłos ciosu. Co ty robiłeś? Przecież sama powiedziałaś, że cię uderzyłem. Bardzo przepraszam. Kuba, zapraszam do odpowiedzi. O nie, nie, kochaniutka. Nie dzisiaj. A to niby dlaczego? Kochana klaso, słyszycie to? Ona się pyta dlaczego. Mógłbyś przestać sobie stroić żarty? Bo w końcu ja, ja, po tylu latach nauki w tej szkole, mam szczęśliwy numerek. Także proszę się ode mnie dzisiaj odpimpać, bo do żadnej odpowiedzi nie idę. Tak się składa, że wczoraj miałeś szczęśliwy numerek. Ktoś nie zmienił numerka na tablicy. Ja pierdzielę, dlaczego zawsze ja? A więc muszę iść do tej odpowiedzi? Nie, kuźwa, już piątkę dostałeś. Drogie dzieciaczki, dzisiaj wybieramy się do zoo. Na wycieczkę. W końcu pooglądam inne małpy niż pani. Co powiedziałeś, Kuba? Nie, nic. A teraz, dzieci, zobaczymy słonie. <laughs> Kasia, pokaż się wszystkim. Spadaj na drzewo, frajerze. Krzysiu, zostaw pan dom tego eukaliptusa.
Chlorofil. Dzieci, spójrzcie. Lwy mają porę karmienia. Zaraz, zaraz. Gdzie jest Ania? Kuba. Co? Czy tam u lwów to jest Ania? Y, jest to bardzo możliwe. Jak Kuba? No, no bo Ania powiedziała, że ona lubi kotki. No i ja powiedziałam, że poszła się pobawić. No i kotki ją trochę podrapały. Dobra, dzieciaczki. Sprawa wygląda tak. Zabieramy wszystkie kawałki Ani i zabieramy je do przedszkola. Proszę pani, ale po co? Burgiery se zrobimy. Kubuś, ostatnio niezbyt podoba mi się twoje zachowanie i to, jak się odzywasz do innych dzieci. Mi niezbyt podoba się pani fryzura. Kubuś, postaraj się na przykład yy, mówić tak jak twoja mama, kulturalniej. Okej, postaram się spróbować. Długo się jeszcze będziesz kurwa nad tym modlił? Ale o co ci chodzi? O nic mi nie chodzi, najlepiej wszystko sam będę robił. To nie jest kurwa żadna choinka, żeby bluzę jak bombki wieszać. Może się kurwa byś do roboty wziął, a nie wylegujesz dupę. Kubuś, bo my się chyba nie zrozumieliśmy. Przecież miałem mówić tak jak moja mama. No właśnie, tak jak mama. No i przecież mówię. Aha. No spoko. Masz mi coś może do powiedzenia? Nie. Nie masz? No to bardzo ciekawe. Koleżanka pokazała mi w pracy tego całego twojego TikToka. I nie wiem, czy nie jest w ogóle wstyd? Nie. Aha, nie jest ci wstyd. Za to mi jest bardzo. Jak ci człowieku nie jest wstyd naśmiewać się z własnej matki w internecie? Staram się zapewnić ci wszystko. A ty nagrywasz o mnie jakieś głupie filmiki i się wyśmiewasz? Czy ja naprawdę jestem taką złą matką? Nawet sobie nie wyobrażasz, jak mi jest przykro. Ale mamy prawie półtora miliona obserwujących. Ile? Czyli chcesz mi powiedzieć, że jestem sławna? Nie no to synek, musisz dalej się w tym rozwijać. Musisz zdobyć dwa miliony obserwacji. Ej, Edyta, a czemu wszyscy ryczą? Bo jesteśmy może na pogrzebie naszej mamy? Co? Powiedziałaś, że idziemy się nachlać. Cicho, to na stypie. Czemu nie ubrałaś się na czarno? Przestań, czarny to taki kolor kobiety po rozwodzie. Ładnie ci w nim. Ej, ale oni tak serio za nią ryczą, czy to jakieś przedstawienie? Ciszej, bo ktoś jeszcze usłyszy. Oj, przestań, przecież każdy tutaj doskonale wie, że była wredną małpą. Czemu to babsko się na nas gapi? To chyba ciocia Józia. Chyba gra ze mną w kto pierwszy mrugnie. Ciii. O nie, Edyta, nikt nie będzie mnie uciszał na pogrzebie mojej mamusi. Ja nie znam tej kobiety.
Zobaczymy, kto będzie teraz cicho siedział, starucho.
Córeczko moja najdroższa! Chciałam ci życzyć dobrej nocy. Pamiętaj, kocham cię, możesz mi powiedzieć o absolutnie wszystkim, bo przed mamami nie można mieć sekretów. Dobranoc.
Zaraz, zaraz, czy ja czuję w tym pokoju papierosy? Cygaretę? Szlugi? Ty palisz? Świeczkę gasiłaś. Okej. Wyglądasz mi na pijaną, piłaś alkohol, przyznaj się. Nie piłaś? To chodź tutaj i huknij. Masz szczęście, nic nie czuję. Dobra, dobra, ale zastanawia mnie jedna rzecz. Dlaczego masz tak powiększone źrenice? Czy ty się narkomanii razujesz? Matka, moja córka się stacza. Gdzie ja popełniłam błąd? Czy ty chcesz swoją matkę wpędzić do grobu? Nie narkomanii razujesz się? Dobra, tylko cię sprawdzałam. Hmm. Hmm. Na pewno coś ukrywasz. Co chowasz pod łóżkiem chłopaka? Już ja to sprawdzę. Witajcie, kochani, jestem waszą nową nauczycielką angielskiego. Zanim pojawią się pytania, nie, nie jestem gruba, brzemienną jestem. Dziecię narodzę i na macierzyński ucieknę, także nie przyzwyczajajcie się. Przepraszam was, kochani, ale Gigi potrzebuje amci amci. Dobrze, kochani, teraz zapiszcie sobie temat U. U, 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 kopie, chyba będzie piłkarz. Przecież tłumaczyłam ci, że to nie jest present simple. Dlaczego pani płacze? Przepraszam, w ciąży mam straszne wahania nastrojów. Ktoś tutaj się spieszy na świat. Na następnej lekcji, kochani, napiszemy sobie sprawdzian z działu. O kuźwa, wody mi odeszły! Kochani, umie ktoś odbierać poród? Dzień dobry! Czy pan mnie nagrywa? Bo ja mam takie nietypowe zamówienie. Ja pierdzielę, to już trzeci w tym tygodniu. Słucham. Chciałbym zamówić burgera. Coś jeszcze? Ale zaraz, zaraz. Chciałbym, żeby ten burger był bez mięsa, sera, bułki, cebuli i sałaty. Czyli ma być sam ogórek? Dokładnie tak. Proszę o to pana zamówienie. Nie uwierzycie, udało mi się zamówić samego ogórka. A pani została sprankowana. Nie no, ja mam dosyć. Łukasz, zwalniam się! Dzień dobry, proszę pani, jestem tutaj nowa. O, tak, pani dyrektor wspomina, że ktoś nowy dołączy. To może przedstaw się wszystkim. Cześć wszystkim, jestem Maja. Yy, a nazwisko? Wiśniewska, proszę pani. Poczekaj, czy twoja mama ma na imię Weronika, a ojciec Karol? Yy, tak, dokładnie. A skąd pani wie? <gasps> Załatwisz mi autograf? Yy, słucham? O, wiem, wiem! Twoi rodzice koniecznie się muszą u mnie pojawić. A coś zrobiłam? Dopiero dołączyłam do tej klasy. Albo nie, ja mogę przyjechać do was do domu. Co tam u chmurki i burzy? Kobieto, skąd ty wiesz, jak nazywają się nasze psy? Ale spokojnie, nie jestem jakąś wariatką. Mam merch twojego starego na chacie. Halo, mamo? Ta kobieta to wariatka, ona wypytuje o nasze psy. Każdy twój oddech dodaje mi sił.
Gdzie jestem? Witamy w Vintedzie. Co chcesz sprzedać? Chciałbym wystawić tą koszulkę. Jaka cena? dwadzieścia złotych. Nie ma sprawy, załatwione. Masz nową wiadomość. Jestem zainteresowana zakupem. Czyżby była uszkodzona, że ją sprzedajesz? Nie no, po prostu już w tym nie chodzę, to stwierdziłem, że wystawię. Widzę na zdjęciu jakąś plamę na koszulce. To tylko jakiś paproch wkradł się na zdjęcie. Proszę, oto inne zdjęcie koszulki, nie ma żadnej plamy. Chcesz mnie oszukać? Dobrze, kupię, ale jak spuścisz cenę. Ale dwadzieścia złotych to już jest ostateczna cena. Chcesz mi powiedzieć, że nie wspierasz samotnych matek? Proszę pani, ja idę do toalety. A zapytałeś się, czy możesz? Yy, no to mówię przecież. Nie, nie zapytałeś się, tylko mi to oznajmiłeś. Aha, czyli mam prosić o pozwolenie panią do załatwienia jednej z podstawowych potrzeb człowieka, tak? Tak, takie są zasady. Rozumiem, czyli jak będę chciał złapać oddech, żeby zaczerpnąć trochę tlenu, też się muszę spytać? Kuba, nie rób sobie ze mnie żartów. A więc czy mogę udać się do toalety? Nie, nie możesz. Rozumiem, czyli mam się tutaj zeszczać lub zesrać, bo pani nie puści mnie do toalety, tak? Miałeś czas na przerwie, żeby to zrobić. Aha, czyli pani dokładnie wie, w jakich godzinach, o jakim czasie pani się zechce siku, tak? Kuba, skończ pyskować. Czyli chęć załatwienia się to jest pyskowanie, tak? Jak chcesz dyskutować, zaraz możemy się przejść do pani dyrektor. Aha, rozumiem, że mam zrobić siku u pani dyrektor.
Cześć, czego słuchasz? Wykonawca i tytuł.
Co?
Czego słuchasz?
A, Cztery pory roku Vivaldiego, super kawałek.
A słyszałeś o nowym albumie Bambi?
Wiesz co? Współczesna muzyka jest beznadziejna.
Nie pasuje do obecnej generacji.
To co tam porabiasz w weekend?
Lecimy całą ekipą na imprezę. Lecisz z nami?
Wiesz co? Imprezy to nie dla mnie. Poza tym mam trening.
Jestem inny niż wszyscy. Ej, stary, chcesz bucha?
Naprawdę? Ty palisz ten syf? Po co się tak truć? Co się dzieje z tą generacją?
Muszę być coraz lepszy.
Co ty na to, żebyśmy się może lepiej poznali?
No pewnie, to może wpadniesz do mnie na noc.
Gdzie się podziała romantyczność w dzisiejszych czasach?
Kiedyś było, teraz to nie ma. Ej, stary, może jakieś piwo w weekend?
Sorry, ale ja odpadam. Wolę się skupić na swoim samorozwoju.
Ej, chłopaki, bądźcie na chwilę cicho, bo mama dzwoni. Ej, chłopaki, patrzcie, jakiego teraz pranka mu zrobię. No, halo, mamuś? Z chłopakami jestem. Kuba, odłóż tego papierosa! Wyciągasz to piwo czy nie? Ej, to z tą się przelizałeś na ostatniej imprezie? Mama chce porozmawiać z tobą na głośno.